Pytacie nas często, jak zrobić, żeby wasz pies pozował. A tak całkiem serio, to często widzimy komentarze, w których piszecie, że wasz pies nie może usiedzieć ani sekundy na miejscu podczas robienia zdjęć. Więc dzisiaj pokażemy Wam trzy przykładowe pozy, trzy przykładowe zdjęcia, które możecie zrobić nawet przy niewytrenowanym psie. Dobra, a więc pierwszym pomysłem na to zdjęcie będzie po prostu zwykły spacer z psem na smyczy, bo najczęściej macie swoich modeli właśnie na smyczy, na linkach, więc łapiecie sobie w miarę krótko i skupiacie jak najbardziej uwagę i kierujecie swoich modeli w waszą stronę. Dawaj do mnie. O właśnie, super. Super, dobra. Dobra, a alternatywą dla tego zdjęcia będzie po prostu zdjęcie tyłem, kiedy właśnie pies patrzy się na swojego przewodnika. O, właśnie tak jak teraz. Skupiał troszkę na sobie. Super. Tak jest. Troszkę w prawo idźcie, minimalnie. O, tu super, super. Dobra, to lecimy teraz z kolejnym kadrem. Tym razem będzie to pies na rękach, bo to jesteśmy w stanie zrobić z każdym psem. Troszkę się odwróć do mnie boczkiem, tak, żeby pies był przodem do mnie. Super. I tutaj z przodu łapiemy sobie też te liście, które mamy na pierwszym planie. Super. I uwaga, Mace, tak. Super, uważaj. Będzie tunel. Kić, kić, kić. Troszkę przechyl głowę do niej. Mace, uwaga. Ready? Tak. Dobrze. A jeśli jesteście właścicielem psa olbrzymiego, bądź macie na sesji właśnie psa dużych gabarytów, to możecie po prostu wziąć tak jakby psa między swoje nogi. Weź ją między swoje nogi. Super. O tak, dokładnie o to mi chodzi. Super. I macie taki kadr właśnie, takie zbliżenie dosyć do siebie, psa z właścicielem. Troszkę podnieść ją, zawołaj ją na siebie do góry. Niech tak zerknie na ciebie. Ostatnim kadrem, jaki wykonamy, będzie biegnięcie psa na wprost, z tym, że nie będziemy tu wykorzystywać komendy, jakie potrafi Mace, tylko wykorzystamy tutaj umiejętne operowanie potrzebami psa, czyli zostawimy Mace troszkę jedzenia w jednym miejscu, ona będzie to sobie wyjadała i w momencie, w którym Mace będzie jadła, Michał biegnie do mnie i równocześnie wołając Mace, żeby przybiegła do nas. I w tym momencie ja będę wykonywał zdjęcie.
Jak widzicie, nie potrzebujemy super wyszkolonego psa i niesamowitych umiejętności sztuczek do wykonania genialnych kadrów. A po więcej takich treści i informacji zapraszamy oczywiście na nasz kanał, na pozostałe filmy. Natomiast w maju rusza kolejna edycja naszego kursu psiej fotografii, w którym od podstaw do zaawansowanych technik przeprowadzimy Was przez fotografię psów. A już teraz sprawdźcie link w opisie, w którym czeka na Was darmowa lekcja dotycząca podstaw psiej fotografii.
I ostatnią bonusową fotografią, jaką wykonamy, będzie po prostu portret psa, ale właśnie z wykorzystaniem takiego zwrócenia uwagi psa w jakikolwiek dowolny sposób, typu dźwięki, smakołyki, wołanie. W momencie, w którym macie psa, który na was, na właściciela w ogóle nie reaguje, przejmijcie inicjatywę i działajcie wy.
Pies oczywiście na smyczy, żeby go właściciel mógł zablokować. Puść tą linkę tak praktycznie na... O właśnie, super. Dobra. Ja teraz sobie biorę... Michał, stój tak jak stoisz. Mace, uwaga, zobacz co mam. Tutaj mam patyczek taki. Zobacz, ready. Tak, super, uwaga. I Michała odsuwamy troszkę do tyłu. Jak najbardziej, tyle ile się da. Dobra, rzucimy jej kluczami. Ja mam takie klucze. Zobacz, Mace, uwaga, tu mam klucze. I pokazuję jej, że to mam i rzucam. Uwaga, tak jest, super.
Oczywiście, tak jak widzieliście, na tych zdjęciach mamy smycz, którą właśnie Michał trzymał Mace. Jednak teraz przenosimy się do Photoshopa i pokażemy Wam, jak to usuwać.
A więc zaczynamy sobie od stworzenia nowej warstwy. Teraz wybieramy lasso, zaznaczamy tutaj Michała, nie musi być dokładnie. Tak jak teraz, klikamy wypełnienie generatywne, generuj. I mamy tutaj w zasadzie idealnie wygenerowane drzewo, które było tuż za Michałem, jednak nadal mamy tutaj smycz i obrożę, której ja bym nie chciał, więc zrobimy to teraz innym sposobem. Tworzymy nową warstwę, wybieramy pędzel korygujący, klikamy z Alt bądź Option na Macu, wybieramy miejsce, z którego ma być pobierana próbka i zaczynamy sobie usuwanie. I mamy tutaj idealnie usuniętą smyczkę. Pozostała nam obróżka, którą łatwiej będzie usunąć wypełnieniem generatywnym. Tu jest jeszcze smycz. Tak jest. I generujemy. I teraz wybieramy najbardziej pasującą opcję. Myślę, że to będzie ok.
A w tym odcinku to by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i napiszcie w komentarzu, jakie odcinki chcielibyście jeszcze zobaczyć na naszym kanale. Dziękujemy za uwagę.